Na sześć odcinków. Pięć z nich będzie bonusem dla osób wspierających kanał, natomiast teraz rozwiążę razem z Tobą przykład A. Niekiedy w przykładach otrzymujemy do rozwiązania takie wielomiany, w których nie działają metody grupowania wyrazów, wzory skróconego mnożenia, ale może tutaj zadziałać dzielenie wielomianu. To znaczy, w pierwszym etapie musisz znaleźć pierwiastek wielomianu, to znaczy taki x, dla którego ten wielomian się wyzeruje. I robimy to w ten sposób, że po pierwsze zwracamy uwagę na współczynnik stojący przy najwyższej potędze. Tutaj mamy liczbę jeden, a zatem, żeby znaleźć pierwiastki wielomianu, to będziemy musieli wyznaczyć dzielniki wyrazu wolnego. Zapiszmy, że wyraz wolny to liczba minus sześć, a dzielniki tego wyrazu, które oznaczamy małą literką p, to będą liczby plus minus jeden, plus minus dwa, plus minus trzy oraz plus minus sześć. I teraz kolejno musimy sprawdzić, dla której z tych liczb ten wielomian przyjmie wartość równą zero. Jest to dość żmudna czynność, no ale trzeba ją wykonać. Najpierw sprawdzimy, czy wielomian dla x równego jeden będzie równy zero. jeden do potęgi trzeciej to jest jeden, cztery razy jeden do kwadratu to cztery, dodać jeden i odjąć sześć. I zobacz, już w pierwszym momencie trafiamy na taką liczbę, która rzeczywiście zeruje ten wielomian. Widzisz? Więc okazuje się, że wielomian jest podzielny przez dwumian x odjąć jeden i to będzie właśnie jeden z czynników tego wielomianu. Więc podzielmy wielomian schematem Hornera. W tym górnym wierszu, zobacz, musimy wypisać wszystkie współczynniki stojące przy e, zmiennych oraz wyraz wolny. Tak, następnie tutaj zapisuję jedynkę, czyli liczbę, dla której wielomian się zeruje. Tutaj wstawiam taki krzyżyk, tutaj plusiki i tworzę tabelkę. Schemat Hornera jest najwygodniejszy do dzielenia wielomianów przez dwumiany, dlatego go tutaj stosuję, ale oczywiście możemy dzielić też pisemnie. I zobacz, jedynkę spisuję tutaj na dół, tą jedynkę na dół spisujemy, następnie wymnażam. jeden razy jeden to jest jeden. Dodaję liczby, otrzymujemy pięć. Mnożymy. pięć razy jeden to pięć. Dodaję liczby, mamy sześć. sześć razy jeden to sześć. Minus sześć dodać sześć to się równa zero. Czyli ta druga część, drugi nawias powstanie nam w ten sposób.
Widzisz? Każdej z liczb przypisałem kolejne potęgi, zaczynając, zaczynając od x kwadrat, czyli no tutaj zauważ też, że zmniejszałem stopień w tym nawiasie w porównaniu do stopnia, który był tutaj na początku. Widzisz, o jeden stopień w dół zmniejszyłem, czyli mamy jeden x kwadrat, pięć x oraz sześć, no i na końcu wychodzi tutaj reszta równa zero, tego już nie wpisujemy. Sprawdźmy jeszcze, czy istnieje delta dla takiego wyrażenia. pięć do kwadratu to dwadzieścia pięć, odjąć cztery razy jeden razy sześć, to się równa dwadzieścia pięć odjąć dwadzieścia cztery to jest jeden. Pierwiastek kwadratowy z delty to się równa jeden, x jeden to się równa minus pięć odjąć jeden podzielić przez dwa, minus sześć podzielić przez dwa to jest minus trzy lub drugie rozwiązanie, minus pięć dodać jeden to minus cztery, podzielić przez dwa to minus dwa. Przepisuję pierwszy nawias, natomiast dwa kolejne nawiasy tworzę w oparciu o te dwa rozwiązania. Czyli mamy, uwaga, x dodać trzy, zawsze bierzemy liczbę z przeciwnym znakiem, oraz x dodać dwa. I tak wygląda roz-, ten wielomian rozłożony na czynniki pierwsze. Na czynniki. Za chwilkę odcinki bonusowe.